W opisie tego filmu znajdziecie link do mojej strefy. Strefa znajduje się na folia myślnik samochodowa. Kod rabatowy Dawid działa na całej strefie, a znajdziecie tam produkty, które możecie zobaczyć podczas całej serii szkoleniowej. Miłego oglądania. Witam Cię w kolejnym filmie szkoleniowym. Dzisiaj będziemy oklejać błotnik i w sumie stwierdziłem, że bez sensu jest robić te całe etapy typu przygotowanie powierzchni i tak dalej, dlatego że nagrałem Wam jeden obszerny film szkoleniowy, w którym pokazałem, jak to zrobić. Błotnik jest wyczyszczony, we wszystkie te krawędzie wjechał wrapper żel, jak i również w krawędzie wlewu paliwa. Wystarczy, że teraz przeniesiemy folię, ale obiecałem Wam, że przeniesiemy folię z drzwi na błotnik. Brzmi to troszeczkę dziwnie, jeśli oglądasz ten odcinek jako pierwszy, ale mówiłem przy filmie szkoleniowym o przenoszeniu folii, że możemy też przenosić na przykład z karoserii samochodu. A jak oglądasz już z takim zaangażowaniem, to pamiętaj, żeby zaobserwować mój profil na innych social mediach. Linki znajdziesz oczywiście w opisie filmu. Ponadto zajrzyj w ten opis z tego względu, że dzieją się tam również ciekawe rzeczy. Tu mamy folię, więc nic się nie porysuje, ale spryskuję ten element, dlatego żeby ta folia nam się bardzo ładnie trzymała. Linerem do spodu. Cyk, pyk, myk, fuch. Minus jest taki, że nie jesteśmy w stanie tu złapać tego magnesami, ale, że tak powiem, przez wodę pod spodem jako tako się to nam będzie trzymało. Ważne jest to, żeby ten obszar też był jednak wyczyszczony. Liner już mamy zdjęty, folia jest ok, ready, że tak powiem. Teraz musimy spryskać błotnik, pozbyć się brudków, syfków, paproszków z tego błotnika. Zobaczcie, widać, gdzie nie jest zdjęte hydro. Widać to po prostu od razu. To Porsche wcześniej miało powłokę, która jest tu 6 lat i mega wszystko było dalej hydrofobowe, nie? Jeżeli chodzi o lubrykant, wrapper żel pół na pół i 0, a w sumie nie. Nie, tak, 0,25 ml. Takie stężenie dziwne PPF Juice'a. Po to, żeby tu mieć więcej czasu na poślizg. Grawitacyjnie wszystkiego się jeszcze pozbywam, ewentualnie jakbym miał jakieś syfki. I zobaczcie, jak pięknie to teraz się nam przeniesie. Puszczaj, dziadu. Cyk, pyk, myk, fuch.
Ok. I od razu, co mnie tutaj denerwuje, będzie to nacięte. I od razu mnie denerwuje tutaj ten nadmiar, ale nie będę tego jeszcze nacinał docelowo, tylko przetnę tak, bo w razie W jakby trzeba było gdzieś tą folię jeszcze ponaciągać. Zobaczcie, ona mi się nie blokuje, dopóki nie chcę, żeby się zablokowała, ale ten błotnik w 911 jest to jeden z trudniejszych błotników. Dużo osób w ogóle wyjmuje sobie tą lampę i tak dalej, ale zobaczycie, że da się to wszystko wpuścić bez wyjmowania tej lampy. Zblokujemy najpierw folię sobie w tym miejscu z tyłu i będziemy ją ciągnąć do przodu. Poza obszarem blokujemy. Nieważne na razie jak. Tą stronę i tak będziemy pewnie podciągać. Sprawdźmy, czy jest zblokowana. Idealnie. I teraz co od razu robię? Nacinam folię w tym miejscu. Dlaczego? Dlatego, żeby ten element ułożyć równo i tu też zaciągnąć tą folię. Więc docinam sobie lampę nawet do tego miejsca i zobaczcie, ta folia już się inaczej zaczyna układać. Można w ogóle maskę otworzyć. To, co już mamy najwięcej spryskane, jest spryskane. Sywki nam nie podlecą. Więc patrzymy, co się dzieje. Pomagamy sobie ręką. Zobaczcie, cała ta krawędź ślicznie siedzi. Blokujemy tu i od razu blokujemy ją wodą demi. Zablokowaliśmy do tej krawędzi, nie wyjdzie nam tutaj linia. O i w zasadzie można teraz oprzeć się tak do wlewu paliwa. Tu jest ten brzydki odprysk, o którym mówiłem. Trudno, nic z nim nie zrobimy. Tomasz lubi szybko jeździć. Najważniejsza jest górna krawędź, żeby była jak najszybciej domknięta, żeby tutaj nie było defektów. Dlaczego? Przechodzimy wzdłuż samochodów. Pierwsze co, zwracamy uwagę na górną część fury. To musimy delikatnie pociągnąć stąd dotąd, ale przez to, że mamy nacięcie, bardzo ładnie to nam się uda. Dlatego, żeby tutaj nie było nadmiarów w tym miejscu.
Dobra. Ready. I tu tak samo. Oh no. Zdarzyło się coś, czego bardzo nie lubię, ale mam nadzieję, że nie będzie syfu. Jak najszybciej teraz zamknijmy tą folię tutaj. Zobaczcie, idealnie, nic nie wyleciało. Zawsze się boję, czasami ten wlew się otworzy, poderwie tą folię i jest problem, ale na szczęście się udało. No i co? Zostało nam tutaj troszeczkę wody. Dotnę sobie tą lampę teraz z zapasem. Ostrze trzeba złamać. Zobaczcie, ona się normalnie przerywa, odrywa razem z dwie strony. Tak jakbyśmy nacinali szkło już, to nieraz powtarzałem. O uszczeleczki, wszystko się pozamykało. GoPro zrobiło mały strajk, jakby nie patrzeć, dzisiaj to jest chyba trzeci odcinek, który inaczej materiału z odcinków jest co najmniej na godzinę, więc tak jak kojarzę, to w momencie docinania tej lampy tutaj zrobiło strajk, więc no co, no jak ta lampa wygląda? No wygląda idealnie, no. <laughs> Co wam mogę powiedzieć, jest docięta przy uszczelce na zero. Jak delikatnie przeschnie, to nawet możemy, zresztą po co przesychać, możemy ją teraz domknąć. Idealnie kawałeczek pod uszczeleczkę. Tak, tu jest folia. <laughs> Dobrze to wygląda, bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o wlew paliwa, warto jest to jednak pokazać. Docinamy delikatnie po krawędzi wlewu. W sumie naciąłem tyle, że jak faktycznie bym źle docinał folię, to w tym momencie byśmy mieli AY w postaci naciętego lakieru. Wolę to zrobić zawczasu, dlatego że później jak zacznę to docinać i w tym miejscu będę miał suchą folię, to będzie brzydko. A tu jest jeszcze ładnie lubrykant. Właśnie to jest to, słuchajcie, prawidłowy lubrykant. Zobaczcie, tutaj nie ma żadnych uszkodzeń tutaj, że przed chwilą faktycznie tą folię podrywałem. Teraz ładnie wypłukujemy cały lubrykant wodą demineralizowaną po docięciu. Pięknie się to zamyka. I nawet możemy jeszcze zrobić tak, że weźmiemy mikrofibrą, zbierzemy suchutką mikrofibrą, zbierzemy wodę i na mikrofibrze pięknie ten wlew nam się domyka. A no i jeszcze inspekcja tego błotnika. Tu niestety mamy odprysk, tu niestety mamy odprysk, tu jest też taki brzydki odprysk. Tutaj troszeczkę wody zostało, ale to spokojnie. Przez to, że właśnie demineralizowana była użyta w odpowiednim momencie, jesteśmy w stanie się pięknie jeszcze tego pozbyć. Aha, no pozbyliśmy się, tu nie ma już wody na tym elemencie. No, także tak by to wyglądało. Jak wykończyć tą krawędź, to pokazywałem Wam już w poprzednich filmach szkoleniowych, więc nie ma co zanudzać. Jeśli jesteś nowy i faktycznie jest to pierwszy film, który obejrzałeś na tym kanale, no to warto wrócić do pozostałych filmów. Dlatego, że ja tutaj się nie rozdrabniam, co jest lubrykantem, jak wypłukuję, jak zamykam krawędzie i tak dalej. Z tego względu, że powiedziałem to już w poprzednich filmach szkoleniowych. Jakbym miał tak podchodzić do tego elementu i mówić to tak obszernie i tak dalej, ten film miałby pewnie z 2 godziny. A to nie chodzi o to, dlatego chciałem odwalić tą całą brudną robotę w postaci odcinków gadanych, tłumaczonych i tak dalej, jak to wygląda, żeby teraz lecieć z Wami całe elementy i żebyście mieli pojęcie, jak to wygląda. Więc zachęcam Cię, żebyś zobaczył całą serię szkoleniową. Zajrzyj w opis tego filmu, ponieważ są tam ciekawe linki. Ponadto są tam linki do moich social media. Wbij, zaobserwuj profil, a będzie mi niezmiernie miło. Więc co, widzimy się w kolejnym filmie szkoleniowym.